Witajcie. Dzisiaj mamy na warsztacie pierwszy raz na moim kanale nic od Nike albo Adidasa, czyli New Balance. New Balance. Ja się spodziewałem, że to będą Curry, Under Armoury pierwsze, jakie nie będą. Ale jednak to New Balance, czyli Kawhi, czysto teoretycznie, chociaż już wiemy, że to nie buty Kawhi'a, ponieważ Kawhi jedynki wychodzą w Stanach na playoffy, a u nas na jesień, prawdopodobnie. Mamy tutaj New Balance Omni One w kolorystyce Sunset, z paku Sunset Sunrise. Więc może po prostu otwórzmy te buty. Pudełeczko. W mojej opinii zwykłe pudełko od New Balance'a. Nie wiem, nigdy nie miałem butów New Balance'a. Serio, nie jestem hype bestią. Buty mamy ze sklepu koszykarza. No, sklep koszykarza tutaj bardzo ładnie zrobił, że ogarnął w tym kraju coś takiego jak New Balance Omni. Dobra, pudełeczko już odłożymy, bo mi się nie podoba. Zostawimy sobie sam but. Co do samego buta. Mamy tutaj materiał syntetyczny, który powleka skarpetę z siateczki. Ja jeszcze tych butów nawet nie zakładałem, żeby poczekać na to, żeby to było faktycznie first impression co do nich, ponieważ dostałem je już w poniedziałek, jak nagrywam to jest czwartek, wy oglądacie to we wtorek, więc już ponad tydzień je mam i w tym momencie już je nosiłem, jak wy to oglądacie, ale do czasu tego openingu nie dotykałem tych butów, chociaż takie same buty wziąłem mojemu bratu i on w nich grał już od razu tego samego dnia i mówił, że trzymają stopę świetnie i że są bardzo wygodne. Dodam, że jedyne, na co narzekał, tutaj na podeszwie utwardzana guma, tak, że czuć, jak się biega, tą N-kę New Balance'a, podobno NB, że czuć to na stopie, jak się biega. Nie wiem, jak to ma w ogóle działać i tak dalej, jak on to czuje, ale że czuje, że tu jest po prostu bardziej twardo. Ale przy jego 140 kg nie wiem, co to zmienia, <laughs> tak szczerze powiedziawszy. Co do ciekawostek samego buta. No, wcześniejsze kolorystyki tych butów nie były wypuszczane w Europie, co było bardzo mnie smuciło, ponieważ są to dla mnie bardzo ciekawe buty. One mi przypominają bardzo w swojej konstrukcji Buty od Adidasa Crazy Explosive 2016. Tak, dobrze mówię. 2016. One takie miałem czerwone, piękne. Piękne buty, świetne, świetne. Naprawdę. I te też są, bardzo mi się podobają. Jak wiecie, bardzo lubię pomarańczowy, żółty i czarny, więc ich połączenie w jednym bucie to dla mnie jest. Co do samego materiału, w środku mamy piankę EVE. Zobaczymy, jak to będzie funkcjonować. Nie chcę na razie się wypowiadać, ponieważ no, to jest first impression, a nie i opening, a nie recenzja butów. Bardzo ciekawy system sznurowania. Przysunę tutaj bliżej. Jak widzicie, sznurowadła przechodzą tu przez takie dzyndzle. Troszkę inaczej niż to zazwyczaj wygląda. Pierwszy raz coś takiego widzę. Mamy też gumkę idącą przez całe tutaj długość buta, jak w Hardenach czwórkach, trójkach. W czym jeszcze mieliśmy taką gumę? Na pewno w Hardenach trójkach i czwórkach. Dla mnie osobiście było to fajne, ja to lubiłem. Czułem lepsze przyleganie buta do stopy. Chociaż ja mam z tym i tak tragedię, bo mam wysokie podbicie i mnie to tam wszystko dotyka do stopy. Na pewno jestem już w tym momencie zdziwiony, jak mało poduszek jest w zapiętku. I wydaje mi się on twardy. Zobaczymy, jak to będzie po paru grach. Dzisiaj prawdopodobnie pójdę, je założę do pracy, chociaż może być problem z recenzjami w najbliższym czasie, ponieważ z powodu koronawirusów zamykają wszystkie hale. Niech już Bóg da ciepłe powietrze i dwór do obskoczenia, bo będzie tragedia. Nie będę testował butów i będę robił jakieś... O, i właśnie, mam ciekawy pomysł na odcinki. Czy chcielibyście zobaczyć odcinki typu versus, gdzie porównuję na przykład KD12 z PG4, czy Giannisy 1, porównuję z LeBronami na przykład, czy z Hardenami i co, w którym aspekcie dany but jest lepszy, cena i tak dalej. Dajcie znaka. Wracając już do New Balance'ów. Sam but kosztuje 639 zł. Jest dostępny tylko w tym CW. Prawdopodobnie wyjdzie w jeszcze jednym, może dwóch. Jeśli ma wyjść, te Kawhi jedynki mają wyjść na playoffy w Stanach. No dobra, to może dwa. Jedno, dwa maksymalnie mi się wydaje, że CW wyjdą tych butów.
Z perspektywy myślę, że niegłupią rzeczą jest je sobie powinąć i mieć je w swojej kolekcji i rotacji, ponieważ są to pierwsze buty New Balance do koszykówki po długiej, długiej przerwie i no w przyszłości mogą być to jakoś postrzegane jako OG New Balance 2.0 koszykarskie, więc no ja bym się zastanowił, czy ich nie brać, jeśli byłbym na waszym miejscu. Dla mnie to było, no dzięki sklepowi koszykarza to było must have. No. Same buty są naprawdę przepiękne. Prawdopodobnie będę w nich dużo grał. Czy okażą się wystarczająco dobre względem swojego pięknego wyglądu? Zobaczymy, ponieważ nie można butów oceniać po wyglądzie i nie ma też co za bardzo przywiązywać się do opinii krążących po świecie o butach, ponieważ każdy ma nawet trochę inaczej zbudowaną stopę i nie wszystko każdemu leży. Mam osoby, którym poleciłem buty i którym pasowały, mam osoby, którym poleciłem buty i nie do końca, ponieważ tu mówi, że tu go uwierało, tam go uwierało. No niestety, ja mówię zawsze tutaj subiektywne oceny i w mojej subiektywnej ocenie pierwsze wrażenie o tych butach są piękne i chcę je kochać. Na razie.